Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas, to już jest dzień dwunasty i dzisiaj nie jestem sama, e, bo jest ze mną Max. E, przed chwilą jeszcze chciał się ze mną bawić, e, ale położył się już teraz spać. Ogólnie jak ja nagrywam, a on tu jest, to on tak patrzy, bo nie wie, co się dzieje i co ja robię. E, I jak też położę aparat na łóżko, to zaczyna go wąchać, bo nigdy go nie widział. E, on tak ma, jak coś nie zna czegoś, to albo szczeka na to. E, a jak na przykład coś jest do jedzenia, czego nie zna, to najpierw to wącha, e, bawi się tym, czasami sobie, wiecie, <laughs> turla łapą, e, weźmie do pyska, wypluje i tak, wiecie, dopóki się nie zapozna. E, dzisiaj było losowanie w pracy i już wiem, komu robię prezent na Secret Santa, mojej koleżance, która akurat ze mną pracuje. E, i ona w ogóle, e, było tak, że jak, em, wyszła ta propozycja z tym Secret Santa, to ona właśnie powiedziała od razu, że jeżeli ktoś ją będzie miał, to nie ma jej kupować świeczek i tam jeszcze jakichś innych rzeczy wymieniała, e, ale może jej kupić jakiegoś misia albo, e, czekoladki. Także myślę, że problemu nie będzie. I ogólnie te prezenty mm, będą rozdawane dwudziestego pierwszego grudnia, bo to jest nasz ostatni dzień pracy przed przerwą świąteczną. I wtedy też będzie, ym, loteria. Ogólnie to ma być tak, że mamy iść teoretycznie do pracy i pracować do dwunastej bodajże. E, ale to pewnie będzie takie, wiecie, sprzątanie i w ogóle. E, potem właśnie te prezenty będą, loteria, no i potem do domu, także pewnie szybciej skończymy. Ogólnie, y, może cały czas w sumie możemy kupować kupony i będzie potem losowanie i jakieś tam nagrody. E, I co niektórzy, powiem Wam, tyle tych kuponów nakupowali. E, niektórzy to po czterdzieści nakupowali, także będzie ciekawie. Bo ogólnie Wam nie mówiłam, ale w tej pracy nowej e, jest tak samo jak w mojej poprzedniej, czyli ten cały okres świąteczny mam wolny i wracam do pracy dopiero w styczniu. A ostatni dzień, tak jak Wam mówiłam, to jest dwudziesty pierwszy grudzień, także został mi ten tydzień pracy i przyszły i koniec, i wolne. Przerwa świąteczna. Czas na kalendarze. E, powiem Wam, że Max się teraz obudził, jak zaczęłam stawiać statyw i patrzy się, co ja robię znowu. E, zaczynam od tego najmniejszego kalendarza. Dwunastka. Aż się boję dzisiaj, powiem Wam, że będzie ta pompka tam do tego wczorajszego płynu. Zobaczymy. To nie jest dla Ciebie, Maksiu, to jest dla mnie.
Uwaga, uwaga. Mamy nic innego jak pompkę. I dwie rureczki, więc podejrzewam, że to się po prostu wkłada tutaj. E, tak, a ta druga to jest pewnie od tamtej pierwszej, bo w tamtej pierwszej pompce nie było tej rurki. No, także tak jak mówiłam, wczoraj był płyn, dzisiaj była pompka. Powiem wam, że totalna masakra. Jakby nie mogli już tej butelki dać od razu z pompką. A nie wiadomo, ile jeszcze takich płynów tam jest i takich pompek. Ach, zobaczymy później. Niwa. E, dwunastka jest tutaj i powiem wam, że to jest chyba już ostatnie okienko z tej strony. E, bo resztę już widzę pootwierano. Zaraz cię wypuszczę, poczekaj. Skończę nagrywać, ok? O, co my tutaj mamy? Mamy tutaj e, mleczko do ciała. pięć w jednym. I ono ma siedemdziesiąt pięć mililitrów. Fajnie, wiecie, że ja lubię takie małe na podróże. You Beauty. Zaraz, Maksiu, poczekaj. Dwunastka jest bardzo mała dzisiaj. Coś kwadratowego jest. To nie jest dla ciebie. I mamy tutaj, słuchajcie, top coat. czterdzieści pięć sekund. No niestety mi się nie przyda, bo jak wiecie, ja nie używam zwykłych lakierów, tylko hybrydy, więc na pewno do kogoś powędruję. I choineczka. Dwunastka jest tutaj. O, jest karteczka, także będziemy szukać znowu. Jeszcze sprawdzę, czy na pewno tu nic nie ma więcej. Nie. Mamy karteczkę. Niespodzianka jest tam, gdzie mamy odkurzacz. Czyli w zasadzie daleko nie muszę iść, tylko otworzyć drzwi i otworzyć szafę. Także zaraz wracam. Mam, słuchajcie, i jest to piramida. Także jestem ciekawa, co jest w środku. Otwieramy.
Uuu, coś słodkiego. E, mamy tutaj taką choineczkę i jest to ciemna czekolada z orzechami. sześćdziesiąt pięć procent ciemnej czekolady. Fajnie, zaraz na pewno otworzę i posmakuję. E, powiem Wam, że jeżeli chodzi o dzisiejsze kalendarze, to jestem zadowolona oczywiście z choinki i ze słodkości. E, z tego jak najbardziej też. E, jeżeli chodzi o ten top, no to niestety nie, no bo ja tego nie użyję. E, no i niestety, ale pompka to w ogóle mm, katastrofa. A ja podejrzewam, że jeszcze do końca będzie kilka takich e, sprayów. Więc pewnie będzie tak, że tam jest tych pompek jeszcze trochę. I zamiast to po prostu dać od razu z butelką tą pompkę, to nie. Osobna butelka, osobna pompka. Okienka zapchane, zapchane. O, i tu jest ta rureczka, co się do tego wkłada. No, także nie. To by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Dzięki bardzo, że byliście. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się oczywiście jutro. Pa, pa!